Witajcie w naszej niezwykłej podróży przez najważniejszą księgę w dziejach ludzkości. Nazywam się ksiądz Przemysław Krakowczyk, a to jest 350. odcinek naszego codziennego podcastu Biblia w rok. Na początku naszego spotkania pomódlmy się słowami pieśni z księgi proroka Izajasza, rozdział 40, werset od 10 do 17.
Oto Pan Bóg przychodzi z mocą i ramię Jego dzierży władzę. Oto Jego nagroda z Nim idzie i przed Nim Jego zapłata. Podobnie jak pasterz pasie on swą trzodę, gromadzi ją swoim ramieniem, jagnięta nosi na swej piersi, owce karmiące prowadzi łagodnie. Kto zmierzył wody morskie swą garścią i piędzią wymierzył niebiosa? Kto zawarł ziemię w miarce? Kto zważył góry na wadze i pagórki na szalach? Kto zdołał zbadać ducha Pana? Kto w roli doradcy dawał mu wskazania? Do kogo się on zwracał poradę i światło, żeby go pouczył o ścieżkach prawa, żeby go nauczył wiedzy i wskazał mu drogę roztropności? Oto narody są jak kropla wody na wiadrze, znaczą tyle, co pyłek na szali. Oto wyspy ważą tyle, co ziarnko prochu. I lasów Libanu nie starczy na paliwo, ani jego zwierzyny na całopalenie. Niczym są przed nim wszystkie narody. Znaczą dla niego tyle, co nicość i pustka.
W rozdziałach 39 i 40 księgi Izajasza prorok ostrzega przed nadchodzącą niewolą, ale również zapowiada początek odrodzenia i Bożej obecności, co symbolizuje przemianę przez pokorę i Bożą łaskę. Tekst ten łączy ostrzeżenie z nadzieją na duchowe zbawienie.
W owym czasie Merodak Baladan, syn Baladana, król babiloński, wysłał listy i dary do Ezechiasza, bo dowiedział się, że ten był chory i wyzdrowiał. Ezechiasz był rad posłom i pokazał im cały swój skarbiec, srebro i złoto, wonności i cenną oliwę, całą też swoją zbrojownię oraz wszystko, co się znajdowało w jego składach. Nie było rzeczy, której by nie pokazał im Ezechiasz w swoim pałacu i we wszystkich swoich włościach. Wówczas prorok Izajasz przyszedł do króla Ezechiasza i zagadnął go: Co mówili ci mężowie i skąd przybyli do ciebie?
Ezechiasz odrzekł: Z dalekiego kraju przybyli do mnie, z Babilonu. Znowu zapytał: Co widzieli w twoim pałacu? Odpowiedział Ezechiasz: Widzieli wszystko, cokolwiek jest w moim pałacu. Nie było takiej rzeczy w moich składach, której bym im nie pokazał. Wtedy Izajasz powiedział do Ezechiasza: Posłuchaj słowa Pana zastępów. Oto nadejdą dni, gdy to wszystko, co jest w twoim pałacu i co nagromadzili twoi przodkowie aż do dzisiejszego dnia, zostanie zabrane do Babilonu. Nic nie pozostanie, mówi Pan. A synów twoich, którzy będą pochodzić od ciebie, z tych, którym dasz życie, zabiorą i będą dworzanami w pałacu króla babilońskiego. Ezechiasz zaś rzekł do Izajasza: Pomyślne jest słowo pańskie, które wygłosiłeś. Myślał bowiem, będzie spokój i bezpieczeństwo przynajmniej za mego życia. Pocieszajcie, pocieszajcie mój lud, mówi wasz Bóg. Przemawiajcie do serca Jeruzalem i wołajcie do niego, że czas jego służby się skończył, że nieprawość jego odpokutowana, bo odebrało z ręki Pana karę w dwójnasób za wszystkie swe grzechy. Głos się rozlega. Drogę Panu przygotujcie na pustyni, wyrównajcie na pustkowiu gościniec dla naszego Boga. Niech się podniosą wszystkie doliny, a wszystkie góry i pagórki obniżą. Równiną niechaj się staną urwiska, a strome zbocza niziną. Wtedy się chwała Pańska objawi, razem ją każdy człowiek zobaczy, bo usta Pańskie to powiedziały. Głos się odzywa, wołaj. I rzekłem, co mam wołać? Wszelkie ciało jest jak trawa, a cały wdzięk jego jak polnego kwiatu. Trawa usycha, więdnie kwiat, gdy na nie wiatr Pana powieje. Prawdziwie trawą jest naród. Trawa usycha, więdnie kwiat, lecz słowo Boga naszego trwa na wieki. Wstąp na wysoką górę, zwiastunko dobrej nowiny na Syjonie. Podnieś mocno twój głos, zwiastunko dobrej nowiny w Jeruzalem. Podnieś głos, nie bój się. Powiedz miastom judzkim, oto wasz Bóg. Oto Pan Bóg przychodzi z mocą i ramię Jego dzierży władzę. Oto Jego nagroda z Nim idzie i przed Nim Jego zapłata. Podobnie jak pasterz pasie on swą trzodę, gromadzi ją swoim ramieniem, jagnięta nosi na swej piersi, owce karmiące prowadzi łagodnie. Kto zmierzył wody morskie swą garścią i piędzią wymierzył niebiosa? Kto zawarł ziemię w miarce? Kto zważył góry na wadze i pagórki na szalach? Kto zdołał zbadać ducha Pana? Kto w roli doradcy dawał mu wskazania? Do kogo się on zwracał poradę i światło, żeby go pouczył o ścieżkach prawa, żeby go nauczył wiedzy i wskazał mu drogę roztropności?
Oto narody są jak kropla wody na wiadrze, znaczą tyle, co pyłek na szali. Oto wyspy ważą tyle, co ziarnko prochu. I lasów Libanu nie starczy na paliwo, ani jego zwierzyny na całopalenie. Niczym są przed nim wszystkie narody. Znaczą dla niego tyle, co nicość i pustka. Do kogo to przyrównacie Boga i jaką podobiznę z nim zestawicie? Ludwisarz odlewa posąg, a złotnik powleka go złotem i srebrne łańcuszki wykuwa. Pomagają sobie jeden drugiemu i mówią nawzajem do siebie śmiało. Ludwisarz zachęca złotnika, a wygładzający młotem tego, co kuje na kowadle. Ocenia spawanie w porządku i umacnia gwoźdźmi posąg, żeby się nie zachwiał. Kogo nie stać na taką ofiarę, wybiera drzewo niepróchniejące. Stara się o biegłego rzeźbiarza, żeby trwały posąg wystawić. Czy nie wiecie tego? Czyście nie słyszeli? Czy wam nie głoszono od początku? Czyście nie pojęli utworzenia ziemi? Ten, co mieszka nad kręgiem ziemi, której mieszkańcy są jak szarańcza, on rozciągnął niebiosa jak tkaninę i rozpiął je jak namiot mieszkalny. On możnych obraca w niwecz, unicestwia władców ziemi. Ledwie ich wszczepiono, ledwie posiano, ledwie się w ziemi pień ich zakorzenił. On powiał na nich i pousychali, a wicher gwałtowny porwał ich jak słomkę. Z kim moglibyście mnie porównać, tak żeby mi dorównał, mówi święty. Podnieście oczy w górę i patrzcie. Kto stworzył te gwiazdy? Ten, który w szykach prowadzi ich wojsko, wszystkie je woła po imieniu. Spod takiej potęgi i olbrzymiej siły nikt się nie wymknie. Czemu mówisz, Jakubie, i ty, Izraelu, powtarzasz: zakryta jest moja droga przed Panem i prawo moje przez Boga pominięte? Czy nie wiesz tego? Czy nie słyszałeś? Pan to Bóg wieczny, Stwórca krańców ziemi. On się nie męczy ani nie nuży. Jego mądrość jest niezgłębiona. On daje siłę zmęczonemu i pomnaża moc bezsilnego. Chłopcy się męczą i nużą, chwieją się słabnąc młodzieńcy, lecz ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia, bez znużenia idą.
W rozdziale 21 Apokalipsy świętego Jana ukazana jest wizja nowego nieba i nowej ziemi, które powstają po ostatecznym pokonaniu zła.
Miasto święte, Nowe Jeruzalem, zstępuje z nieba, będąc symbolem wiecznego przebywania Boga z Jego ludem. Oto przybytek Boga z ludźmi. Te słowa wyrażają pełnię komunii między Stwórcą a stworzeniem. Znikają cierpienie, śmierć i łzy, ponieważ wszystko zostaje odnowione. Miasto Nowe Jeruzalem jest opisane jako pełne chwały i doskonałości, ozdobione najcenniejszymi kamieniami i otwarte dla wszystkich narodów, którzy żyją w wierności Bogu. Brak świątyni podkreśla, że sam Bóg i Baranek są centrum tego nowego porządku. Fragment ten ukazuje ostateczne spełnienie Bożych obietnic, wieczne szczęście w obecności Boga i triumf Jego miłości.
I ujrzałem niebo nowe i ziemię nową, bo pierwsze niebo i pierwsza ziemia przeminęły, i morza już nie ma. I miasto święte, Jeruzalem nowe, ujrzałem zstępujące z nieba od Boga, przystrojone jak oblubienica zdobna w klejnoty dla swego męża. I usłyszałem donośny głos mówiący od tronu: Oto przybytek Boga z ludźmi, i zamieszka wraz z nimi, i będą oni Jego ludem, a On będzie Bogiem z nimi. I otrze z ich oczu wszelką łzę, a śmierci już nie będzie. Ani żałoby, ni krzyku, ni trudu już nie będzie, bo pierwsze rzeczy przeminęły. I rzekł zasiadający na tronie: Oto czynię wszystko nowe. I mówi: Napisz, słowa te wiarygodne są i prawdziwe. I rzekł mi: Stało się, ja jestem Alfa i Omega, początek i koniec. Ja pragnącemu dam darmo pić ze źródła wody życia. Zwycięzca to odziedziczy i będę mu Bogiem, a on będzie mi synem. A dla tchórzów, niewiernych, obmierzłych, zabójców, rozpustników, guślarzy, bałwochwalców i wszelakich kłamców udział w jeziorze gorejącym ogniem i siarką. To jest śmierć druga. I przyszedł jeden z 7 aniołów, co trzymają 7 czasz napełnionych 7 plagami ostatecznymi. I tak odezwał się do mnie: Chodź, ukażę ci oblubienicę, małżonkę baranka. I uniósł mnie w zachwyceniu na górę wielką i wyniosłą. I ukazał mi miasto święte, Jeruzalem, zstępujące z nieba od Boga, mające chwałę Boga. Źródło jego światła podobne do kamienia drogocennego, jakby do jaspisu o przejrzystości kryształu. Miało ono mur wielki i wysoki. Miało 12 bram, a na bramach 12 aniołów i wypisane imiona, które są imionami 12 szczepów synów Izraela.
Od wschodu 3 bramy, i od północy 3 bramy, i od południa 3 bramy, i od zachodu 3 bramy. A mur miasta ma 12 warstw fundamentu, a na nich 12 imion 12 apostołów Baranka. A ten, który mówił ze mną, miał złotą trzcinę mierniczą, by zmierzyć miasto i jego bramy i jego mur. A miasto układa się w czworobok i długość jego tak wielka jest, jak i szerokość. I zmierzył miasto trzciną poprzez 12 000 stadiów. Długość, szerokość i wysokość jego są równe. I zmierzył jego mur 144 łokcie. Miara, którą ma anioł, jest miarą człowieka, a mur jego jest zbudowany z jaspisu, a miasto to szczere złoto do szkła czystego podobne. A warstwy fundamentu pod murem miasta zdobne są wszelakim drogim kamieniem. Warstwa pierwsza jaspis, druga szafir, trzecia chalcedon, czwarta szmaragd, piąta sardoniks, szósta krwawnik, siódma chryzolit, ósma beryl, dziewiąta topaz, dziesiąta chryzopraz, 11 hiacynt, 12 ametyst. A 12 bram to 12 pereł. Każda z bram była z jednej perły. I rynek miasta to czyste złoto, jak szkło przezroczyste. A świątyni w nim nie dojrzałem, bo jego świątynią jest Pan Bóg Wszechmogący oraz Baranek. I miastu nie trzeba słońca ni księżyca, by mu świeciły, bo chwała Boga je oświetliła, a jego lampą Baranek. I w jego świetle będą chodziły narody i wniosą do niego królowie ziemi swój przepych. A za dnia bramy jego nie będą zamknięte, bo już nie będzie tam nocy. I wniosą do niego przepych i skarby narodów, a nic nieczystego do niego nie wejdzie, ani ten, co popełnia ohydę i kłamstwo, lecz tylko zapisani w księdze życia Baranka.
Dziękuję za uwagę i zapraszam na jutrzejszy odcinek podcastu Biblia w rok. Do usłyszenia.